Dzień dobry, witam serdecznie, kochani. Mam dla Was taką króciutką niespodziankę, ponieważ jak wiecie, czternastego czerwca odbyło się w Chorzowie takie małe spotkanie skarbcowe z uczestnikami naszego czatu cośrodowych transmisji na żywo. Już troszeczkę się tam znacie. To już była druga edycja, bo już w poprzednim roku spotkaliśmy się również z małą grupą osób. I w tym roku również była taka możliwość. Było nas łącznie trzynaście osób, więc uważam, że frekwencja naprawdę całkiem niezła jak na tylko jedno miasto, bo przecież na czacie jest nas często ponad dwieście osób i domyślam się, że są to różne rejony Polski, nie tylko Polski, bo takie informacje też posiadam. Więc jeżeli jesteś ciekawa, jesteś ciekawy, jak takie spotkanie przebiegało i chciałbyś poznać bliżej uczestników, którzy akurat przyszli na to spotkanie, no to zapraszam Cię do takiej krótkiej relacji. Co prawda bardzo krótkiej, bo to były dla mnie też ogromne emocje. Ja uwielbiam takie spotkania na żywo, bardzo lubię Was poznawać, Was słuchać, rozmawiać z Wami, więc no nie nagrywałam całego tego spotkania. Wręcz jestem na siebie zła, bo nawet z jedną uczestniczką nie nagrała mi się cała rozmowa, mam tylko krótki urywek, jak kochana Regina mówi, że namaluje w przyszłości dla mnie obraz i to wszystko, i nie mam z niej pełnej, nie mam z nią pełnej rozmowy, więc jestem naprawdę na to bardzo, bardzo zła, że nie sprawdziłam, czy się nagrywało. Także widzicie, emocje wzięły górę, więc są króciutkie jakieś wywiady z moimi uczestnikami, można po prostu bliżej poznać te osoby. Bardzo Cię do tego zachęcam. Ja już po tej relacji nie będę tutaj wracać do Ciebie, więc tylko mm, mam taką informację. Albo nie, wrócę, bo coś Wam chcę pokazać w sumie i chcę jeszcze coś podarować. Także jednak będę do Ciebie wracała po relacji, także zapraszam Cię, obejrzyj i jeszcze się na chwilkę za moment spotkamy. Może jak we dwoje, to Ty weźmiesz wtedy, nie? Dobra. Chciałabym Wam wręczyć małe upominki i słuchajcie, miałam na początku taki plan, żeby każdy dostał coś innego, bo chciałam bardzo, żeby to było celowane. I sobie później pomyślałam, że nie, to nie będzie dobry pomysł, bo może ktoś się poczuć bardziej lub mniej dowartościowany, więc znalazłam coś, co jest praktycznie jednakowe, ale tak bardzo różne. I siedziałam, naprawdę, słuchajcie, siedziałam z dwadzieścia do pół godziny w domu i rozmyślałam nad każdą z tych małych rzeczy, dopasowywując je do Was indywidualnie. I teraz tak, to nie jest tajemnica, byłoby miło, gdybyście to umieli tam lekko sobie otworzyć, bo to nie jest jakoś mocno pozabezpieczane. Wiecie, że kwiaty róże są dla mnie ostatnio bardzo ważne. Przez to, co zrobiliście na ostatnim live'ie, jakie wsparcie dostaję w postaci różyczek, a miałam przepiękny serwis e, filiżanek, gdzie są właśnie same róże. Każda jest inna. I dobierałam te róże pod kątem, jak mi się wydaje, że dana osobowość, dana wrażliwość duszy się prezentuje Troszeczkę też oczywiście z tej prezentacji zewnętrznej. Mam nadzieję, że poczujecie to, co ja chciałam, żebyście poczuły. To nie jest nic takiego wielkiego, to jest tylko filiżanka i tylko róża. Chciałabym, żeby to Wam zostało na przyszłą pamiątkę, żebyście zawsze mogli wspomnieć sobie może to spotkanie, może po prostu nasze żarty, nasze czaty, nasze wirtualne spotkania. Byłoby mi niezmiernie miło, gdyby to przetrwało. E, jak chcecie, otwórzcie, jak nie chcecie, no to to nie. Aniu, dla Ciebie jest pierwsza. Lecę po kolei od strony, przepraszam teściowo, kochanie moje, yy, my później. Yy, Krzysiu, proszę.
Dziękuję.
Później mamy, yy, mamy Marię.
Myśleliśmy, że jeden sumy dostaniemy.
Od razu wezmę Janeczkę, żebym nie szła za daleko. Janeczko, to jest twoja, Mario, to jest twoja. Mamy Reginka. Proszę cię bardzo. Mamy panią Ewunię. Pani Ewuniu, pani Jadziu. I Asiu. Proszę bardzo.
Już folia bąbelkowa strzela.
Ania, Ania, no. Mam nadzieję, że zrozumiecie to, co chciałam wam przekazać przez prosty kwiat róży, po prostu. Doskonale to rozumiemy. Świetnie. Jedne są bardzo rozkwitnięte, drugie mniej. Oczywiście ta filiżanka i są Cześć, Aniu.
Cześć! Cześć!
Cześć, kochana, chodź.
Kiedy się pojawi?
Otwieram.
O, jakie piękniste.
Czego się napijesz?
Śliczniutkie. Piękne.
Podobają się wam?
Sama delikatność, naprawdę. Piękne.
Nie ma znaczenia, są bardzo ładne.
Zależy, gdzie
Krzysiu, jako jedyny masz ciemną różę, bo jesteś mężczyzną.
Nie no, porównuję wszystkie po kolei.
Aha, lecisz, robisz rozpoznanie. Robisz rozpoznanie. Bardzo się cieszę.
Majka już kole z niej pije, patrz. Majka sobie już kole nalała do niej.
Ona zjadła taką
Janeczko, czemu lubisz starocie?
Ja kocham starocie.
Ja, y, ponieważ są dla mnie, mają duszę w sobie.
Mają duszę, dokładnie.
Okej.
Są przepiękne rzeczy. Nowoczesność w ogóle się nie umywa do tego.
Jaki kolejek.
Nie ma takiej możliwości, żeby coś takiego y, mogło się porównać z jakimś starym przedmiotem.
Jak ty dużo gadasz, skończ.
Majeczka, ty czemu starocie lubisz?
Ja kocham starocie. A mój chłop powiedział, że stare się zakopuje, a nie kupuje.
Ty, a czemu?
Tak mi powiedział.
A ty kupujesz.
A ja zakupować.
I namówiłaś siostrę.
Namówiłam ją.
Gitara.
No.
Co cię, co cię zafascynowało w starociach, jak się zaczęłaś tym interesować?
E, to ja swego czasu byłam e, fascynatką tej nowoczesności, e, natomiast e, zafascynowało mnie to, że ojciec wynalazł e, w swoich zakamarkach e, rzeczy, które kiedyś robił, a mianowicie miał taką małą manufakturę e, z, i odlewał e, z mosiądzu różne e, malutkie rzeczy piękne i, i dostałam po prostu, jak znalazł, to po prostu je dostałam i od tego się zaczęło.
Pięknie. I masz do tej pory te odlewy wszystkie, nie?
Tak.
Masz to wszystko, co, co on tworzył, to tobie się zachowało to.
Tak. Tak, tak. Tak, tak.
Ale sama w mosiądz dalej nie poszłaś, prawda? Z tego co wiem, to ty puzderka kochasz, tak?
Nie. Tak, tak.
Zdradź nam trochę, duża kolekcja?
Tak, duża kolekcja i duża kolekcja mosiądzu.
Mosiądzu, okej.
<laughs> Czyli to samo co wy.
To samo.
<laughs> Nawet takich szkatułek mam, które mają przywieszki z Cepeli, bo on sprzedawał do Cepeli.
Szok.
Więc tak, bo i też jego szkatuły akurat,
Sprzedawał nawet do Cepeli.
Z tego mosiądzu?
szkatuły nie, tak, z tego mosiądzu,
To piękne rzeczy.
Niesamowite.
e, szły tylko na Niemcy. Cepelia je wysyłała na...
Ania, ty nam musisz kiedyś przynieść po, po próbniku pokazać to, żebyśmy mogli te stare pierwsze takie zobaczyć na własne oczy, nie?
Aha. Tak.
Prawda? Chcielibyśmy.
A gdzieś tam jeszcze, tylko nie może znaleźć, bo oczywiście mój ojciec to jest Ashida się, czyli wszystko ma gdzieś
No, musi przywieźć.
No, no.
tam pochowane, więc nie może znaleźć, ale nawet ma jeszcze, odlewali, to było chyba ostatnia rzecz, którą odlewali, to obrazy z Janem Pawłem drugim z mosiądzu.
No tu ja nie mogę mieć innego pytania, jak, bo ja nie znam tej historii. Skąd się wzięły ludwiczki? Dla widzów, którzy nie wiedzą, co to są ludwiczki, to są wszelkie sceny wiedeńskie na porcelanie. No, nie, no akurat nie mamy.
Tak, scenki rodzajowe, miłość wiedeńska, tak, a Ludwiczki się wzięły od fotela, który kupiliśmy na jednym z targów w Mikołowie.
No właśnie.
I wtedy Anna Bogucka pisała nam komentarze. My w ogóle ten fotel nazwaliśmy Ludwiczek, tak się śmialiśmy, kupiliśmy Ludwiczka,
Aha.
Bo to taki rzeźbiony, taki Ludwiczek czternasty, tam
Ludwiczka, w ogóle ze scenką rodzajową, tak?
Okej.
szesnasty powiedzmy.
I Anna Bogucka z kanału Anna Bogucka, tutaj mogę powiedzieć też, tak?
Aha, no, no.
Właśnie nazwała nas Ludwiczki i teraz my jesteśmy w ogóle Ludwiczki, tak? I wszystkie te scenki rodzajowe to są Ludwiczki.
Okej. Ludwiczki. Dobrze, ja wiem, że u Was kolekcja ludwiczków się rozwija, bo tak obserwuję Was, więc w różnym kierunku, tam więcej, mniej. Wiem, że staracie się też e, e, tą kolekcję poszerzyć, ale już tak przemyślane są te ludwiczkowe zakupy coraz bardziej, ale co je, bo wiem, że Mosiądz, Aniu też, opowiedz troszeczkę o Waszych kolekcjach, co jeszcze tak najbardziej lubicie mm, dla siebie?
Tak, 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 mosiądz.
Ja powiem tak, te zakupy nie są tak aż przemyślane, tylko w którymś momencie zaczyna brakować miejsca w domu i już ta kompresja wszystkiego, ściskania, ściskania już nie przynosi efektu.
No. Okej. Czyli w ten sposób.
Dobrze.
Więc czasami trzeba e, podjąć decyzję, czy kupujemy, czy, czy nie wybieramy tego, czy kupujemy, czy nie kupujemy.
Co, co wybrać? Okej, a tak jak, bo kanał macie oczywiście, to też znamy, a taka pasja właśnie z serca do staroci, to tak zapoczątkowała się u was od razu, czy tak to gdzieś osobno i nagle stwierdziliście, kurczę, fajne rzeczy stylizowane, może zaczniemy sobie tak mieszkanie urządzać?
No tak się zaczęło właśnie. Ja mam w ogóle trochę pamiątek po moich dziadkach i to są dla mnie takie mega sentymentalne rzeczy.
O!
Nie są to jakieś super wartościowe przedmioty, ale dla mnie to są wspomnienia z dzieciństwa.
Jasne.
A tak, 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 serducho całkowicie.
No, tak.
A no w sumie co, w którymś momencie po prostu zaczęliśmy się tym interesować i zbierać.
Cztery minuty, tak jak ja, kochają zdjęcia, też stare, ja też uwielbiam, też jak wyszukujemy ramki czy coś, to też mamy taki właśnie wspólny sznurek, że zdjęcia zostają.
Tak.
Okej, no fajnie, dziękuję. Jedyny dostał ciemną różę, bo jest mężczyzną, dostał najciemniejszą, taką, Krzysiu, pokaż, aż taka wręcz fuksja, nawet chyba fiolet, nie?
Piękna. Piękna. Ale to jest piękne.
Tak.
Czyli nie, że ciemny charakter.
Nie, że ciemny charakter, tylko właśnie, że mężczyzna, że męski, nie?
No właśnie, zastanawiałem się dlaczego, no.
Bo mówię tak, jak wszyscy róże dostają, mężczyzna jako jedyny róże, nie? No to też tak, ale sobie myślę, tą ciemną dostanie, będzie wiedział, że jest męski, nie? Pomimo tej róży. To, to było celowane tak, bo nie miałam, miałam żółtą, a to znowu zdrada.
To trzeba było niebieską szukać.
I mówię, nie, to w tą nie idę, nie? Jedna żółta została e, i chyba jeszcze trzy, bo to był komplet taki też e, dwunastu, jak się nie mylę. Tak, i Ania, Ania dostała taką bardzo rozkwitniętą różyczkę, z wręcz z widocznym środkiem, bo e, moim zdaniem właśnie Ania ma takie serce na ręku i to tak jak ten środek, który róża chroni, ma otwarty, nie? E, tak, już jak nagrywam, to polecę.
Serce na dłoni.
Tutaj jest moja teściowa kochana.
Ale mnie nie.
E, to jest Renata Malcherek z naszego czatu. Jak ktoś jeszcze jej nie miał okazji poznać osobiście, to e, jest w całej swojej okazałości. Pozdrów widzów.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Tak, to jest łowca, jak ktoś nie widział łowcy jeszcze, nie ma też filiżanki, no i tu mam reklamację, no.
Bez filiżanki oczywiście.
Tak.
No, ja tak duży kawał mięcha w domu.
<laughs> Widzicie, mus-, muszę przekupić, nie Jasiu. Dostałaś ode mnie bardzo romantyczną filiżankę.
Piękna, piękna.
Piękna. Twoja dusza jest taka romantyczna.
Tak jest, romantyczna.
A przypomnij nam, skąd się wzięła u ciebie pasja do staroci.
Ja zawsze byłam osobą bardzo aktywną i po przejściu na emeryturę szukałam jakiegoś zainteresowania i zamiłowania i znalazłam. Po prostu znalazłam kanał od samego początku w zasadzie, jak dawałaś tam relację. No i tak mnie to wciągnęło. Nie ukrywam, że mam też y, kilka pamiątek takich porcelanowych po babci, mam po teściowej.
Super. Super.
No i to wywołało we mnie jeszcze takie dodatkowe zamiłowanie, bo to sentyment, wiadomo, to jest pamiątki rodzinne, to jest coś bardzo wartościowego, coś najlepszego.
Najlepsza rzecz.
I wciągnęłam się po prostu.
Super.
Także przede wszystkim jeszcze wiedza, którą można zdobyć też podczas brania udziału w tych live'ach, jest no, dla mnie bardzo cenna.
To dziękujemy.
I nie ukrywam, że od swoich prywatnych dzieci otrzymałam piękną książkę o porcelanie, która mnie też wciągnęła, także dopiero jestem na samym początku.
Wow.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy w takim razie. Pani Jadziu, proszę nam powiedzieć, bo y, czy Pani od zawsze ze starociami, czy tylko tak od niedawna?
E, Od niedawna, tak, i zafascynowałam się starociami w zasadzie u mojej teściowej.
Od niedawna.
Co prawda nie teściowej, przepraszam, sąsiadki. Co prawda nie ma za dużo staroci, ale zaczęło mi się to podobać i po prostu powiedziała, że właśnie y, uczestniczy w takiej transmisji.
Po prostu.
No i zaczęłam też to oglądać i mi się to podoba, także super.
Super. Bardzo się cieszę. My się tak mniej znamy. Pani Różyczka jest jasna. Uznałam, że tutaj będzie to najlepszy wybór, po prostu zastosować jasną, rozkwitniętą różę. Poznamy się, mam nadzieję, lepiej.
To na pewno będę co tydzień oglądać.
Na pewno. Świetnie. Bardzo mi miło. Panie Ewuniu, e, czy u Pani pasja do staroci jest? Była? A jeśli, jeśli była, to jak to się zaczęło?
Ja myślę, że ja to mam w genach, bo u mnie tak, u mnie cała rodzina jest pasjonatem y, starych przedmiotów, łącznie z ojcem, który już nie żyje.
W genach. Czad.
Zawsze miał taki, taki dar kupowania właśnie takich przedmiotów.
Okej.
I ja myślę, że to wszystko <laughs> przeszło w genach, że to tak po prostu jest.
Okej.
Zresztą ja się bardzo dobrze czuję w takich, e, wśród takich przedmiotów, e, wśród takich rzeczy. Nawet się czasami ubieram trochę romantycznie, z czego się moje koleżanki bardzo śmieją. Nie, nie lubię krótkich fryzur. Wszystko to podporządkuję jakoby starym przedmiotom i otoczeniu.
Pięknie. Świetnie, dziękuję bardzo.
Umowę podpiszemy.
Majcia, co mi zrobisz?
No, taka misterna robota.
Co?
No.
Kapelusz?
Ale dla niej kapelusz.
Taki jak te piękne rzeczy?
No.
A kiedy?
Jak będą Szwedy.
Też bardzo
Wena, wena, to ci zrobię.
Jak będziesz miała wena?
To jest do kompletu.
Piękne, nie? To słuchajcie, na charytatywną pani Maria zrobiła przepiękne rzeczy.
No, taka mizerna robótka.
Powtórz, Reginko, co mi zrobisz?
Zrobić ci nic nie zrobię, ale namaluję ci obrazek.
Jaki?
Yy, róże. Skoro tak lubisz, to na pewno będą róże.
Kocham cię. Tak to wyglądało, kochani.
No niestety bardzo króciutki fragment tego spotkania. Jest mi no, troszeczkę przykro, że więcej nie udało się nagrać. Może następnym razem wypadnie to trochę lepiej, bardziej się przygotuję do tego, ale tak jak mówię, ja to spotkanie traktowałam bardzo osobiście, bardzo mnie cieszyły osoby, które przyszły. E, zwłaszcza, że widzieliście, był z nami też nasz zaprzyjaźniony kanał cztery minuty. E, jeżeli nie znasz jeszcze tego kanału, to załącz proszę na YouTubie e, ich relacje właśnie z targów staroci. Pokazują przepiękne przedmioty, które można nabyć w Polsce. E, nie tylko starocie, bo też różne inne wątki z życia, e, które są bardzo ciekawe, także zachęcam Cię po prostu do obejrzenia, zajrzenia na ten kanał. Osobiście mogłam poznać Anię i Krzysztofa z czterech minut i, i naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło. Uczestnicy, którzy przyszli na to spotkanie, też mieli okazję z nimi osobiście porozmawiać. Byli też uczestnicy, którzy są praktycznie co tydzień, więc dla mnie naprawdę to było potężną, potężną dawką emocji i to będzie spotkanie dla mnie niezapomniane. Zostałam też na tym spotkaniu obdarowana przepięknymi prezentami, już y, przepyszne oscypki, winko, miód, słuchajcie, jejku, czego tam nie zabrakło, to, to nawet nie wiem, po prostu masa, masa y, przedmiotów, których się oczywiście nie spodziewałam, prezentów, jestem wdzięczna. Y, niektóre z nich chciałabym Wam też pokazać, bo uważam, że na to po prostu zasługują. Pani Maria zrobiła dla mnie własnoręcznie taki obraz w rameczce. Też zrobiła część na licytację charytatywną w ubiegłą środę. Mieliście przyjemność licytować te przedmioty. Wy wiecie, że róże są dla mnie mm, bardzo ważne. Róże stały się kwiatem, który będzie nam tutaj y, przewodził w naszym skarbcu. Wiecie dlaczego. I każdy element z różami jest dla mnie naprawdę niesamowity. Ja dostaję od Was róże w postaci wirtualnej, za co jestem mega wdzięczna. Róże też w akcencie jakimkolwiek wręczoną mi, to stanowią dla mnie naprawdę ogromną radość. Jest to dla mnie bardzo ważny prezent i ja jestem taka bardzo emocjonalna, sentymentalna, bardzo się przywiązuję do takich rzeczy, bardzo długo je też pamiętam, także to są naprawdę dla mnie bardzo ważne prezenty. Jeszcze jak to jest ręcznie zrobione, no to jest to dla mnie coś niesamowitego. Ja też miałam okazję moim uczestnikom wręczyć prezenty z różami. Niestety nie zabrałam e, filiżanki dla mojej teściowej. Oczywiście mam i teściowej też wręczę również z różyczką e, filiżankę. Tak samo mam filiżankę przeznaczoną dla mojej mamy, która jest dla mnie ogromnym też wsparciem, za co dziękuję. Moja mama nie była na spotkaniu, e, jest z innego miasta. Ale kochani, co Wam chciałam powiedzieć? Została jeszcze jedna filiżanka. Miałam duży komplet tych filiżanek i rozdzieliłam po prostu na wszystkich uczestników tego spotkania. Dwie dla mamy mojej i teściowej, jedna, słuchajcie, została. Jedna jedyna była żółta, słuchajcie, jedna jedyna żółta filiżanka. Ja wiem, że tam gdzieś nawet przewinęło się, że żółty to zdrada, ale słuchajcie, ja bym chciała tą jedną, jedyną filiżankę dać osobie, która zawsze od początku praktycznie wspiera mój kanał. Nie tylko na YouTubie, ale też na innych social mediach, na Facebooku, na TikToku, na Instagramie. Jak tylko pojawia się mój jakiś filmik, to zaraz otrzymuję lajka, otrzymuję komentarz od tej osoby, jest mi bardzo miło, trwa to bardzo długo i uznałam, że taka różyczka ode mnie skarbcowa będzie właśnie dla tej osoby. Jest to Katarzyna Górska. Kasiu, ja Ci serdecznie dziękuję za ogromne wsparcie, którego mi udzielasz już co najmniej od dwóch lat. Ja myślę, że nawet dłużej, ale to tak na szybko w głowie mojej jestem w stanie objąć czasowo. Więc nie, żółta to nie jest w tym przypadku zdrada, to jest wyraz mojej przyjaźni do Ciebie i tego, tej wdzięczności za to, że jesteś i wspierasz mój kanał. Także róża ode mnie dla Ciebie, ostatnia, kochani. Więcej, więcej tych pięknych filiżanek niestety nie mam. Kasia nic nie wie, ciekawe czy ogląda, <laughs> ciekawe czy ogląda do końca. To się dowiemy, ale to tak oczywiście żartobliwie. Jeszcze tu widzę serce, też nie pokazałam od pani Marii serduszka, które zrobiła własnoręcznie. Przepiękne przedmioty robi, naprawdę. Ale co jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, co zabiło mi po prostu mocno serce. Ja mówię, tych prezentów naprawdę nie chcę się przechwalać, bo to nie o to chodzi, że, że gdzieś tam, tak jak mówię, naprawdę dostałam masę przepysznych i oscypków, i miodziki, i winka, prze, przeróżne, i książkę, słuchajcie, naprawdę kwiata, skrzydłokwiat, który będzie kwitł. Ja myślę, że go nawet do skarbca wprowadzę, żeby on tu był nasz taki. Ale słuchajcie, rękawiczki, które otrzymałam, przecudowne, po prostu przecudowne. Ja muszę się nimi pochwalić tutaj koniecznie, ja bym nie była sobą, wy wiecie. No to jest coś pięknego, to jest coś pięknego. Zobaczcie, jak one są wykonane cudnie. No to jest po prostu coś, co ja uwielbiam. Moja kolekcja rękawiczek rośnie. No wiecie, że ja już kilka par otrzymałam od moich widzów, za co jestem bardzo wdzięczna. Chyba żadnej pary sama nie kupiłam jeszcze, ale to nie tak, że gdzieś tam nie chcę i sobie żałuję, po prostu nie spotkałam żadnej pary rękawic, która by mnie urzekła. Wiecie, że ja lubię stare rękawice, no w ogóle stare przedmioty, tak, no to, to jest jasna sprawa. Także to jest wow, po prostu no coś pięknego. I słuchajcie, Coś, co było z jej poprzednią właścicielką bardzo długo. Jest to koronewka, koroneczka, lamówka, która była z poprzednią właścicielką gdzieś tam przez pokolenia. Jest to rodzinna pamiątka. Podzieliła się ze mną, bo to nie jest całość, gdzieś tam było tego więcej, dostałam część. Słuchajcie, to jest tak piękne, oczywiście ja sobie to gdzieś zastosuję do swoich strojów, ale to jest trochę tak, jakbym dostała część e, kogoś, część czyjejś, e, czyjegoś zakamarka serduszka trochę, bo to, to jest niesamowite, przecież to są pamiątki rodzinne i ktoś się tym ze mną dzieli. To jest dla mnie niesamowicie ważne, niesamowicie piękne i ja po prostu jestem zawsze tak bardzo podekscytowana i musiałam się tym z Wami podzielić, więc ja nawet nie wiem, czy ja to wykorzystam, bo mi po prostu szkoda. To jest coś, co jest też teraz już moją pamiątką i nie wiem, na pewno jakiś kawałek, ale nie za dużo, <laughs> nie za dużo, to musi zostać. Po prostu to jest piękne, prześliczny cytrynowy odcień. Och, coś pięknego. Kochani, także tak to wyglądało. Jeżeli e, chciałbyś, chciałabyś, żeby takie spotkanie odbyło się jeszcze w innym rejonie naszego kraju, to napisz tutaj w komentarzu pod tym filmem, z jakiego jesteś miasta. Inni uczestnicy, jeżeli nie widzą swojego miasta, to wpisują swoje. Jak widzą, że już ktoś wpisał miasto lub bardzo blisko tego miasta, w którym mieszkasz, czy miejscowości, to podpisuj się pod tym komentarzem. Super informacja dla mnie, bo niewykluczone, że w przyszłości dojedziemy gdzieś indziej, bo to jest wszystko, słuchajcie, otwarte. To nie jest tak, że my tylko w Chorzowie i zamkniemy się na ten rejon. Ja bym bardzo chciała, żeby w Chorzowie te spotkania się powtarzały przynajmniej raz w roku, ale jeżeli uda się zebrać chociaż takie sześć osób gdzieś w innej y, okolicy, w innym rejonie, to my z chęcią też dojedziemy. Będzie świetnie. Także zapraszam, podpisuj miasto, miejscowość, w której mieszkasz pod tym filmem. Będzie super zabawa, zobaczymy, z jakich rejonów jesteście, gdzie jest Was więcej. Także miło mi bardzo było gościć Was też wirtualnie na tym spotkaniu, w którym byliśmy. Choć króciutko tylko udało mi się nagrać, to mam nadzieję, że troszeczkę zobaczyliście, jak to wyglądało. I co? Widzimy się jutro, środa, godzina dziewiętnasta jest transmisja na żywo tutaj w Skarbcu. Sobota, godzina dziewiętnasta trzydzieści będzie kolejny vlog, będą to torebki vintage, moja dalsza kolekcja, więc już też dzisiaj Cię na to zapraszam. Włącz subskrypcję tego kanału, jeżeli lubisz starocie, lubisz porcelanę, szkło. Włącz dzwoneczek, jeżeli chcesz być powiadamiany o najnowszych odcinkach moich. I jeżeli możesz, to zostaw kciuka i napisz komentarz, to już będzie mi w ogóle bardzo, bardzo miło. Życzę Ci dobrego wieczoru, miłej nocy, a jutro przesympatycznego poranka i widzimy się jutro, godzinka dziewiętnasta. Pa, pa!
Honey, honey, how you thrill me. Ah, honey, honey. Honey, honey, nearly kill me. Ah, honey, honey. I heard about you before. I wanted to know some more. And now I know.